Korzystając z autoryzowanego serwisu marki BMW firmy Zdunek, macie Państwo możliwość skorzystania z napraw przeprowadzanych na oryginalnych częściach zamiennych i materiałach eksploatacyjnych. Serwis ma dostęp do fabrycznej dokumentacji, która jest na bieżąco aktualizowana. Wyszkolony personel i przede wszystkim doświadczony w naprawach. Posiadamy wszystkie narzędzia specjalistyczne konieczne do napraw według technologii BMW. Korzystając z autoryzowanego serwisu BMW Zdunek, macie Państwo możliwość skorzystania z serwisu z wieloletnim, najdłuższym doświadczeniem serwisów w Trójmieście oraz oferujący najszerszą gamę części i akcesoriów oryginalnych marki BMW i Mini oraz motocykli BMW.